Karol Kaczmarek, doradca we franczyzie międzynarodowej firmy konsultingowej PROFIT System, zajmuje się tworzeniem modeli finansowych dla sieci franczyzowych. Zapytamy go, czy model finansowy potrzebny jest bardziej franczyzodawcom czy franczyzobiorcom, a może jednym i drugim. Na początek proszę opowiedzieć naszym widzom, czym właściwie model finansowy jest.
Model finansowy właściwie jest częścią biznesplanu, jaki być może część z Państwa już miała okazję wykonać w swoim zawodowym życiu. Jest tą częścią odpowiedzialną za przeprowadzenie projekcji finansowej. Tak? Bo w sytuacji, kiedy w biznesplanie wymyślamy swój pomysł na biznes, czy to ma być sklep, czy to ma być restauracja, firma usługowa, zawsze musimy opisać ten pomysł, musimy napisać, w jaki sposób chcemy dotrzeć do klientów, zdradzić swoje pomysły na prowadzenie działań marketingowych, no ale te pomysły trzeba też przełożyć na konkret, trzeba przełożyć na liczby. Trzeba właśnie przygotować tą projekcję, model finansowy i w tym modelu określić, ile muszę zainwestować, tak, w uruchomienie tego biznesu i na co dokładnie chcę przeznaczyć te pieniądze. To może być też przydatne, żeby posiłkować się taką analizą przy zwróceniu się o dofinansowanie, na przykład do urzędów pracy. Tak. Dalej muszę również zastanowić się, jakich spodziewam się przychodów z prowadzenia takiego biznesu. Ilu klientów przyjdzie do mojego sklepu, do mojej restauracji, jak dużo pieniędzy będzie za każdą taką wizytą zostawiać. Kolejna część to rachunek kosztów. Tak? Muszę określić, jakie koszty będę ponosił, prowadząc moją działalność, mój biznes i podsumowanie Ile na tym zarobię? Przygotowując biznesplan takiego biznesu, który wymyśliliśmy sami, jest to nasz własny pomysł, być może jakaś restauracja, o której zawsze marzyliśmy, żeby ją prowadzić. Tak na dobrą sprawę nie mamy twardych danych, na których możemy się oprzeć. Jest to właśnie projekcja, jest to pewne założenie. W jakim stopniu to się zrealizuje, tego nie wiemy. O tyle szczególny jest biznesplan i model finansowy systemów franczyzowych, że tutaj franczyzodawcy przygotowują te projekcje w oparciu o własne, już działające niejednokrotnie od wielu, wielu lat biznesy. Dlatego dysponują rzetelnymi liczbami, faktycznymi danymi, w oparciu o które mogą przygotować projekcję, która dla franczyzobiorców będzie bardzo wartościową informacją, jak taki biznes może funkcjonować, ilu klientów mogę się spodziewać w swoim lokalu, w swoim sklepie, jak dużo będę zarabiał miesięcznie, rocznie i po jakim czasie osiągnę zwrot z inwestycji. Dlatego model finansowy jest z mojej perspektywy nawet najważniejszą częścią biznesplanu.
A w którym momencie franczyzodawca powinien stworzyć model finansowy i jak powinien się do tego zabrać?
No cóż, franczyzodawca powinien stworzyć model finansowy już w momencie, w którym myśli o stworzeniu systemu franczyzowego. Jeżeli chcemy w oparciu o nasz funkcjonujący biznes stworzyć sieć franczyzową, a więc podzielić się z przedsiębiorcami, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z biznesem, chcemy podzielić się tym pomysłem na firmę, to musimy przygotować właśnie taką rzetelną analizę, rzetelną projekcję, pokazać tym potencjalnym franczyzobiorcom, z czym będzie się wiązało prowadzenie tego biznesu, ile muszą zainwestować, jakich przychodów ze sprzedaży mogą się spodziewać, z jakimi kosztami muszą się liczyć, żeby mieli możliwość się przygotować do tej odpowiedzialnej roli.
A dla kogo model finansowy jest cenniejszy? Dla franczyzodawcy czy dla franczyzobiorcy?
Moim zdaniem jest dla franczyzobiorcy niezbędny, ale tak naprawdę ważniejszy jest dla franczyzodawcy, ponieważ to franczyzodawca jest odpowiedzialny za opracowanie systemu franczyzy. W związku z tym musi upewnić się, że propozycja, z którą wychodzi na rynek, jest atrakcyjna dla obu stron tej współpracy, że warunki finansowe zaproponowane franczyzobiorcy będą dla niego atrakcyjne, ale też z rozwijania, zbudowania tej sieci będzie generował wystarczające przychody, żeby móc rozwijać ten koncept, żeby móc świadczyć rzeczywiste wsparcie na rzecz franczyzobiorców, że po prostu ta inwestycja też w budowanie i w rozwój sieci, zaangażowanie własnego czasu. Pamiętajmy o tym, że franczyzodawcy na ogół też prowadzą w dalszym ciągu swoje własne punkty, swoje własne biznesy. Ich doba też ma tylko 24 godziny, też mają rodziny i jeżeli decydują się na poświęcenie jakiejś części swojego czasu dodatkowo na rozwijanie sieci franczyzowej, muszą upewnić się, że ta inwestycja im się opłaci, że przyniesie im spodziewane, satysfakcjonujące rezultaty. Dlatego uważam, że dla nich model finansowy jest nawet istotniejszy niż dla franczyzobiorców.
W modelu finansowym są wyszczególnione różne opłaty, które franczyzobiorca powinien uiszczać na rzecz franczyzodawcy. Między innymi opłata wstępna, opłata bieżąca, opłata marketingowa. Proszę opowiedzieć, czym one się różnią.
Rzeczywiście, to są trzy rodzaje opłat, z którymi najczęściej się spotykamy. Można o nich poczytać także zapoznając się z opisem ofert franczyzy, systemów partnerskich, agencyjnych. I rzeczywiście można tutaj ulec pewnemu zdezorientowaniu, tak? Za co ja tak naprawdę płacę franczyzodawcy, co będzie opłatą stałą, co jest opłatą jednorazową. Już tłumaczę. Opłata wstępna za przystąpienie do systemu jest to najczęściej opłata jednorazowa. Ona ma charakter zapłaty za prawo do korzystania z logo znanego, za prawo do korzystania z know-how, które franczyzodawca przekazuje nam w ramach tej współpracy, a które jest efektem wielu lat rozwijania biznesu, też nierzadko nauki na swoich błędach i my między innymi za to płacimy franczyzodawcy, że już ktoś tą naukę odrobił za nas, może podzielić się tym doświadczeniem, może przekazać nam sprawdzony przepis na prowadzenie tego biznesu. Ale oprócz tego, tej części, nazwijmy to niematerialnej, bardzo często opłata wstępna jest wnoszona za bardzo namacalne, bardzo konkretne wsparcie. To wsparcie jest najczęściej w formie pakietu startowego. Franczyzodawca częstokroć opracowuje dla nas projekt aranżacji lokalu, zapewnia nam wsparcie sprawdzonych wykonawców, dostawców sprzętu, wyposażenia, realizuje dla nas szkolenie wstępne. To są wszystko elementy wsparcia, za które zawsze trzeba zapłacić i tutaj w systemach franczyzowych ta opłata występuje właśnie pod postacią opłaty wstępnej. Natomiast to jest wydatek, który ponosimy na początku współpracy. Najczęściej już po upływie kilku lat, na ile umowa została zawarta, jeżeli chcemy przedłużyć tą umowę i dalej kontynuować współpracę z franczyzodawcą, najczęściej ta opłata już ponownie nas nie dotyczy. Tak? Nie musimy ponownie płacić za przedłużenie naszego uczestnictwa w systemie. Dlatego jest to opłata jednorazowa. Czym innym zupełnie są opłaty franczyzowe, opłaty bieżące. To jest forma stałego wynagrodzenia na rzecz franczyzodawcy, właśnie za to, że stale dzieli się z nami swoim doświadczeniem, zapewnia nam wsparcie. Bardzo często są to rozbudowane zespoły wsparcia sieci franczyzowej. Zawsze jest ktoś, do kogo możemy się zwrócić z prośbą o wsparcie, tak, o pomoc w jakichś trudnościach, z którymi akurat się mierzymy. I to jest element wynagrodzenia właśnie franczyzodawcy za to, że on stale czuwa nad też rozwojem naszego biznesu i jest to opłata bądź w formie procentu od obrotu, jest to pewien standard, bądź też jest to określona kwota zryczałtowana, którą co miesiąc płacimy na rzecz franczyzodawcy. I to jest właściwie główne źródło zarobku franczyzodawcy. Przecież ten franczyzodawca musi jakieś źródło zarobku na tej sieci mieć, żeby być zainteresowanym jej rozwijaniem, inwestowaniem w nowe produkty, w nowe usługi, w lepsze rozwiązania informatyczne. Żyjemy w takich czasach, że te inwestycje naprawdę są niezbędne, żeby nadal pozostać konkurencyjnym, a franczyzodawca właśnie z tych opłat może te inwestycje ponosić. Zupełnie czym innym jeszcze są opłaty marketingowe. One rzeczywiście też bardzo powszechnie występują w większości systemów franczyzowych.
To również może być opłata w formie procentu od obrotu, wtedy zazwyczaj jest istotnie niższa niż opłata bieżąca. Może to też być stała kwota, na którą się umawiamy z franczyzodawcą, ale przeznaczenie tej opłaty jest zgoła inne. To nie jest źródło zarobku franczyzodawcy. Proszę na to w ten sposób nie patrzeć. Jest to opłata, która co do zasady powinna być 1 do 1 przeznaczona na prowadzenie działań właśnie reklamowych, marketingowych. Bardzo często firmy franczyzowe zapewniają swoim franczyzobiorcom kompleksową obsługę czy to profili w mediach społecznościowych, czy dzięki efektowi skali mogą bardziej efektywnie prowadzić działania marketingowe właśnie w sieci, tak, pozycjonowanie strony, zamawianie właśnie reklam w internecie. To są wszystko działania, które dzięki wypracowanej skali, dzięki wypracowanym doświadczeniom i określeniu pewnej strategii działań marketingowych, franczyzodawca jest w stanie bardzo efektywnie i skutecznie realizować dla wszystkich swoich franczyzobiorców właśnie w zamian za opłatę marketingową.
A z czego to wynika, że u jednego franczyzodawcy opłata bieżąca czy opłata marketingowa jest pobierana w stałej kwocie, gdy inny franczyzodawca wylicza ją jako procent od obrotu? I czy któreś z tych rozwiązań jest korzystniejsze dla franczyzobiorcy?
Z czego wynika? Powiedziałbym, że w jakimś stopniu wynika z również konkurencji pomiędzy franczyzodawcami. Pewnym standardem jest jednak, patrząc na przykład systemy amerykańskie, gdzie jest to kolebka franczyzy, pewnym standardem jest pobieranie opłaty w formie procentu od obrotu. Natomiast bardzo często szukając gdzieś tych przewag konkurencyjnych, starając się czasami na siłę uatrakcyjnić ofertę na papierze dla franczyzobiorców, część franczyzodawców rzeczywiście przechodzi na niskie opłaty zryczałtowane. Dla franczyzobiorców paradoksalnie wcale nie musi się okazać korzystniejsze to rozwiązanie, w którym franczyzodawca pobiera kilkaset albo 1000 albo 2000 złotych miesięcznie, ponieważ zawsze musimy zadać sobie pytanie, jakie wsparcie ja mogę otrzymać za 1000 złotych miesięcznie czy za 1500 złotych miesięcznie i czy przypadkiem franczyzodawca, który pobiera opłatę w formie procentu od obrotu, nie dysponuje lepszymi możliwościami zapewnienia mi faktycznego, realnego wsparcia, czy Dzięki temu nie udało mu się zbudować zespołu wsparcia sieci franczyzowej, czy dzięki temu nie może inwestować w nowoczesne rozwiązania informatyczne, które mnie jako franczyzobiorcy znacząco ułatwią prowadzenie tego biznesu. Dlatego tutaj troszeczkę przestrzegam przed takim porównywaniem ofert franczyzowych tylko na podstawie struktury wysokości opłat. Jedna firma bierze 5% od obrotu, druga firma niby w tej samej branży życzy sobie od nas 1000 czy 1500 zł miesięcznie, w związku z tym ta tańsza wersja jest lepsza. Nie do końca, nie zawsze tak jest. Musimy zadać sobie pytanie, czy właśnie to się nie odbywa kosztem oszczędności na wsparciu sieci franczyzowej. Ja osobiście wolałbym zapłacić trochę więcej, ale mieć pewność, że po drugiej stronie ktoś zawsze będzie, do kogo mogę się zwrócić z prośbą o wsparcie, o pomoc z jakimś problemem, który wystąpił w mojej działalności. A druga rzecz jest taka, że bardzo często franczyzodawcy, jeżeli już wprowadzają opłatę w formie określonej kwoty 1000-1500 zł miesięcznie, no, muszą znaleźć inne źródła zarabiania na tej sieci. Dlatego tutaj zachęcam, żeby porównywać takie oferty całościowo. Jak wygląda struktura zaopatrzenia, gdzie franczyzobiorcy mogą kupować materiały, surowce niezbędne do prowadzenia działalności i czy są to zakupy w cenach rynkowych, atrakcyjnych, czy być może tutaj nie przepłacają i tutaj tej dodatkowej opłaty na rzecz franczyzodawcy nie ponoszą. Dlatego zachęcam, żeby te oferty porównywać bardzo kompleksowo i nie skupiać się tylko na tym, co rzeczywiście najbardziej rzuca się w oczy, co jest od razu nam dostępne, czyli wysokości opłat. Trzeba analizować bardziej szczegółowo te oferty.
Czy po pandemii firmy franczyzowe powinny aktualizować swoje modele finansowe?
Z całą pewnością. W ogóle uważam, że każda firma franczyzowa powinna swój model finansowy poddawać takim okresowym przeglądom, tak żeby stale mieć dla franczyzobiorców, którzy się ciągle zgłaszają i są zainteresowani nawiązaniem współpracy, żeby mieć stale aktualne dane, aktualne modele, które mogą pokazać i które w dalszym ciągu będą atrakcyjne, będą przede wszystkim przystawały do rzeczywistości. Ta aktualizacja zresztą myślę, że czeka większość franczyzodawców, chociażby w związku z inflacją, tak, która pojawiła się jako znaczący czynnik po raz pierwszy od wielu, wielu lat i te przeglądy będą musiały następować. A jeżeli chodzi o wpływ pandemii na modele finansowe, to również jest on zauważalny, jest on istotny. Podam taki przykład, że w gastronomii coraz częściej zdarza się, że istotnym elementem do wzięcia pod uwagę jest struktura sprzedaży, jeżeli chodzi o kanał, także delivery, take away, sprzedaż właśnie na wynos czy w dowozie. Bardzo często firmy posiłkują się tutaj zewnętrznymi partnerami, którzy czy to świadczą usługi samej sprzedaży, czy dostawy i bardzo często pobierają z tego tytułu wysokie prowizje, sięgające nawet 30% wartości zamówienia. To jest wartość, to jest element prowadzenia tego biznesu, nowy zupełnie, który trzeba wziąć pod uwagę, trzeba przemyśleć w związku z tym marżowość, jak kształtują się marże na sprzedaży, czy ja mogę sobie pozwolić na to, żeby istotna część sprzedaży właśnie tym kanałem się dokonywała. A jeżeli nie, to jakie inne rozwiązania znaleźć. To są elementy, które z całą pewnością franczyzodawcy muszą brać pod uwagę, czy to z branży gastronomicznej, czy to z branży handlowej.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również, dziękuję bardzo.